Okej. To jest takie trochę metaforyczne na tą chwilę, także będę potrzebować czasu, by zobaczyć, o co chodzi, ale słuchaj, Roxy, słuchaj, masz przy sobie i musiałabyś wygooglować, chociaż w polskim przekładzie nie ma dobrych interpretacji, ja to bym musiała z angielskiego, wiesz co, po zakończeniu wrzucę, co znaczy, przetłumaczę z angielskiego, oni tu mają o wiele fajniej, albo ja nie umiem po prostu w języku polskim szukać tego. Przy tobie masz, słuchaj, to jest jakby takie zwierzę, takie ochraniające ciebie, takie, to jest zwierzę przewodnik, ok? I to jest, słuchaj, niedźwiedź polarny. Niedźwiedzie generalnie w sobie mają taką majestyczność, siłę. Ale to też jest, wiesz co, z angielskiego to jest tak mama bear, czyli jakby taka matka opiekująca się dziećmi. Nie muszą to być bezpośrednio twoje dzieci, to może być po prostu, nie wiem, czy je masz, bo w tym momencie to mi nie pokazuje w czytaniu, ale to może być twoja taka ogromnie ciepła natura, ale też silna. Zostałaś, i mam ciarki, bo chcę powiedzieć, że dostałaś energię od swojej rodzicielki. I powiem Ci, wzruszam się już z Tobą, bo między Wami jest ogrom miłości. I tą siłę w tym masz, masz to zrozumienie i wsparcie. Jesteś w pięknym miejscu. I ten niedźwiedź prowadzi cię i wspiera cię. Ale jakby pojawia się tutaj, tak jakbyś może, wiesz co, nie wykorzystywała też swojego potencjału, tej swojej siły, dlatego on tutaj wkroczył. Poczuj swoją siłę kobiecości. Tak jakbyś może była w takiej męskiej energii, co nie znaczy, że to jest zła energia, nie. Bo w ogóle ciebie to ja widzę, wiesz co, jakby idącą po prostu drogą taką wiejską. Nie wiem, czy to, słuchaj, mieszkasz na wsi, czy mieszkasz w jakiejś małej miejscowości. A tak to mi się po prostu kojarzy, tam jest cicho i spokojnie, niewiele domów, tak? To mi się akurat kojarzy z wsią, ale to może być po prostu mała miejscowość. W każdym bądź razie ty, idąc z tym niedźwiedziem, jesteś również taka kolorowa, piękna, atrakcyjna, pełna tej kobiecości, zdająca sobie sprawę z własnej właśnie kobiecości, tego seksapilu, siły i energii, ale tak jakby ten niedźwiedź tutaj opiekuje się, chroni cię. Może w tym momencie akurat potrzebujesz tej ochrony, ale też jakby użyć tej siły. A może nie czujesz, nie wydobywasz z siebie właśnie tego całego potencjału. Może gdzieś coś chodzi o mężczyznę. Czuję, że to jest jakaś męska energia, a jakiś mężczyzna, który próbował, a czy próbuje, nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji związkowej, ale taki, który próbuje podważyć twoją osobowość. Tak jakbyś próbował, że jesteś nie taka, jakoś taka nie do zaakceptowania, taka jaka jesteś. I takie kochałbym cię, ale jesteś zbyt, może zbyt dużo mówisz. To znaczy, ty nie mówisz dużo, ale w jego przekonaniu, okej? W ogóle to cię widzę z taką torebeczką, słuchaj, i tak mówię, mocno, mocno, mocno kobieca. Uwierz w swoją siłę, w swoje piękno i nie pozwól nikomu, by podważał to, co masz w środku. Czuję, że żyjesz w zgodzie z sobą, ze swoimi przekonaniami, ale ten niedźwiedź, on tutaj jest, to coś o jakąś opiekę chodzi. On teraz jakby cię chronił, wiesz? Także co to jest za sytuacja, w której on teraz cię chroni? Czy, mówię, to coś jest związane z tą męską energią. Użyj swojej własnej prawdy. Czy ty się wahasz? Czy ty chcesz podjąć jakąś decyzję, a nie do końca jesteś jej pewna, nie wiesz, czy dobrze robisz? Czy to chodzi o właśnie, czy to jest związkowe z tym mężczyzną? Takie ja czuję, a ty sobie, kochana, zobacz, co jakby z tobą rezonuje, co tobie służy. Jakby ten mężczyzna, on On cię nie wspomoże. To nie znaczy, że to jest zła osoba, nie. Ale jakby on ciebie nie rozumie. Nie wiem, co to za mężczyzna, czy to jest jakby twój partner, czy chłopak, czy mąż, czy to jest twój ojciec, może to jest, wiesz, teść, tak? Ja tutaj czuję po prostu męską energię. Ta energia nie służy, podważa, kim jesteś, nie akceptuje, wiesz? A w momencie, kiedy czuję, że blisko jesteś z tym mężczyzną, znaczy się, że on jest gdzieś w najbliższym jakby kręgu, potencjalnie partner, tak powiem może w ten sposób, a ty zobacz, co z tobą rezonuje. Jeśli nie otrzymujesz akceptacji, czyli jakby, wiesz, tak jakby on wzbraniał się od kochania ciebie taką, jaka jesteś. Wiesz, miłość jest bezwarunkowa. Kocham cię taką, jaka jesteś, z twoimi fanaberiami, z twoim pięknem, z twoją siłą, radością, z różnymi innymi rzeczami, które, wiesz, każdy z nas coś ma, tak? Ale ty jesteś piękna, jesteś wystarczająca i uwierz, uwierz w siebie, uwierz właśnie w swoje wnętrze, swój potencjał. Poczuj tą energię od tego niedźwiedzia polarnego. I czy coś robisz w tym kierunku, by właśnie wydobywać to? Widzę jakieś wieżowce, widzę jakieś bloki, albo wysoki budynek. Czy tam jest twoja praca? Albo może mieszkasz w jakimś wieżowcu. Pojawiły mi się teraz właśnie wysokie, wysokie budynki. W ogóle to mi się kojarzy z to, co widzę, wiesz co, tak jakby z Nowym Jorkiem, bo to jest przeogromne. I tam jest, czy byłaś w Nowym Jorku? Słuchaj, bo widzę tego byka, którego każdy dotyka. On jest ogromny. I takie, ty tam będziesz, tak? To jest dla ciebie w którymś momencie. Słuchaj, takie jakieś podróże.
Ty w ogóle masz podróżować, słuchaj. Tak jakby ktoś próbował ciebie, wiesz co, ty jesteś wolną osobą. Masz tą naturę wolnego ducha, to znaczy nie znaczy, że masz być sama, czy że będziesz sama, nie. Tylko potrzebujesz zrozumienia od tej drugiej osoby. Pozwól mi jak to się mówi, wiecie, o co mi chodzi, żeby skrzydła, tak? Otwórz ręce i po prostu poleć, fruwaj. I z jakiegoś powodu masz być, słuchaj, w Nowym Jorku. To czas pokaże, tak? Takie w sobie miej to pozwolenie, że świat po prostu stoi otworem z otwartymi ramionami. Tak jakbyś bała się, wiesz, zrobić ten krok do tego, gdzie masz być. Dziękuję bardzo.